Cześć, z tej strony Mariusz Batorowicz. W tym wideo pokażę Ci, jak zmienić nazwę użytkownika w adresie URL strony z wpisami danego użytkownika. W tym celu użyjemy wtyczki Edit Author Slug. Link do tej wtyczki znajdziesz również w opisie. Przechodzimy do zaplecza WordPressa. Wybieramy wtyczki, dodaj nową. Wpisujemy nazwę. Edit Author Slug. Instalujemy wtyczkę. Aktywujemy ją. Przechodzimy do edycji naszego profilu, czyli użytkownicy, Twój profil. I tutaj na dole strony pojawiły nam się dodatkowe opcje, które właśnie pozwalają nam zmienić nazwę użytkownika w adresie URL strony z naszymi wpisami. Możemy tutaj wybrać proponowane nazwy lub własną. Ja tutaj wpiszę własną nazwę. Mariusz Myślnik Batorowicz, aktualizuj profil i gotowe. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym wideo.